Hej kapela, grać! Drogie panie, drodzy panowie i wy ciekawskie dzieci, usiądźcie wygodnie na okolicznych ławach, a jak wam miejsca braknie, to i na ziemi, tuż przy rozpalonym kominku. Już? Jesteście gotowi? To wysłuchajcie dzisiejszych dusznych opowieści, które przygotował dla was wędrowny bard Marcin. Chociaż od mojej poprzedniej opowieści minął kawał czasu, to mam nadzieję, że wciąż interesują was legendy zamku w Olsztynie koło Częstochowy. Dzisiaj oprócz kilku informacji dotyczących podziału tego zamku na zamek górny, poniekąd średni, a także dolny, dowiecie się także wiele na temat jednej z najbardziej charakterystycznych legend z tego miejsca. Mowa bowiem tutaj, że niejaki Maćko wel Maciej Borkowic od wieków nawiedza tutejsze ruiny. Nim jednak do niego przejdziemy, a także do jego życiorysu, który jest równie interesujący co sama zjawa, posłuchajcie o samej twierdzy. Jej najstarsza część nazywana jest Zamkiem Górnym. Został on zbudowany w najwyższej części wapiennego wzniesienia i składał się z kilku elementów. Potężnych, wysokich murów obwodowych, cylindrycznej wieży ulokowanej w północno-zachodnim narożu, budynku mieszkalnego, który znajdował się po stronie północnej, a także z dwóch dziedzińców. Ta potężna królewska forteca posiadała stałą załogę, która pilnie strzegła przejścia przez nasze granice. Poniżej zamku górnego znajdował się, co logiczne, zamek średni, z którego jednak zostały tylko nieliczne ślady. Jeszcze niżej znajdował się natomiast zamek dolny. Zaliczały się do niego wszelkie budynki pomocnicze, w tym te dla służby i zamkowej załogi. Na terenie twierdzy znajdowała się też kuźnia, stajnie, a także oczywiście komnaty należące do aktualnego pana zamku. Po tych ostatnich nie zostało jednak zbyt wiele. Chociaż zamek w Olsztynie koło Częstochowy znajduje się dzisiaj w ruinie, to wciąż może pochwalić się jedną, w miarę dobrze zachowaną częścią. Mowa tutaj o wysokiej wieży, a konkretniej wieży zamkowej, nazywanej też wieżą Maćkową. Rzecz jasna od imienia Macieja Borkowica, o którym wspominałem na początku.
Ta potężna, cylindryczna wieża o naprawdę grubych murach do dziś posiada wysokość około trzydziestu pięciu metrów. Chociaż na początku służyła jako punkt ostatecznej obrony dla oblężonych, to ostatecznie zyskała całkowicie inną funkcję. Warto w tym miejscu dodać, że nie miała ona tradycyjnego wejścia. Według różnych źródeł, żeby się do niej dostać, trzeba było skorzystać albo z pomostu od strony części mieszkalnej, albo też z poziomu szczytów murów obronnych. Znalazłem również informację, że jedyne wejście do niej znajdowało się na wysokości ośmiu metrów od podstawy, więc żeby dostać się na jej dół, co będzie bardzo istotne w dalszej części mojej historii, trzeba było skorzystać z kołowrotu. Poza funkcją obronną, o której powiedziałem, pełniła ona także, zapewne jak już się domyślacie, funkcję więzienia. To właśnie tutaj osadzano buntowników występujących jawnie przeciwko władzy królewskiej. Co więcej, tutejsze lochy przyjmowały tych, którzy byli skazani na śmierć głodową. Jednym z takich więźniów był wojewoda poznański Maciej Borkowic. Wróćmy jednak kilkadziesiąt lat wcześniej do początków tej tragicznej historii. Był rok tysiąc trzysta trzydziesty trzeci. Na polskim tronie po śmierci ojca zasiadł młody król Kazimierz. Zapewne jeszcze nie przypuszczano nawet, że będzie to jednocześnie ostatni Piast na naszym tronie, a także jedyny król, któremu nadano zaszczytne miano Wielkiego. Póki co w trzydziestym trzecim był to po prostu młody władca, który miał wiele problemów na głowie. W niedawno zjednoczonym państwie nie wszystkim odpowiadała jednak silna władza królewska, do której dążył młody władca. Burzyły się zwłaszcza stare, potężne rody wielkopolskie. Wiązały je nie tylko miejscowe tradycje, lecz także ustalony od lat system rządów. Za rządów Kazimierza, nazywanego później Wielkim, dawne wielkie nazwiska coraz częściej były usuwane przez, no, dzisiaj byśmy powiedzieli, coraz bardziej obrotnych ludzi. Nie trzeba było mieć znanych przodków, lecz angażować się w aktualne reformy króla, które stanowiły jego centralny plan na przyszłość.
Owe rody wielkopolskie najmocniej jednak kłuło to, że władca wyniósł ponad inne urząd starosty. Przez to dawni urzędnicy, wojewodowie i kasztelanowie utracili rzeczywistą władzę. No, na nasze była to po prostu pewna reforma administracyjna, aby lepiej władano zarządzanymi terenami. Na czele niezadowolonych panów wielkopolskich stanął naprawdę znany gość, wojewoda poznański Maćko wel Maciej Borkowic, herbu Napiwon, syn wojewody Przybysława Borkowica z Sierakowa. Co istotne, ten ostatni był wierny ojcu Kazimierza Wielkiego, czyli Władysławowi Łokietkowi. Niektóre źródła podają, że Maciej był niegdyś zaufanym doradcą króla. Podobnież jako młody człowiek rozpoczynający karierę polityczną zaskarbił sobie zaufanie Kazimierza, który to następnie wyznaczał go do licznych misji dyplomatycznych. Wszystko to jednak jak ręką odjął, ponieważ Maćko stanął na czele wspomnianej opozycji, zapominając zapewne, ile zawdzięcza królowi Kazimierzowi. Jeżeli uważacie, że naprawdę wiele, to myślę, że mogę to śmiało przebić informacją, że w tysiąc trzysta trzydziestym ósmym roku Borkowic dostał od króla miasto Koźmin wraz z aż piętnastoma przyległymi wsiami. Niektóre źródła dodają też, że jako wojewoda poznański miał też unikatowy przywilej pozwalający mu udzielić azylu każdemu ściganemu nawet przez królewskie prawo. Młody, zaradny król, chcąc uniknąć wewnętrznego sporu w świeżo odbudowanej Polsce, zniósł urząd, który uprzednio ustanowił. Zamiast starosty generalnego Wielkopolski powołał dwóch mniejszych: poznańskiego, którym mianował Maćka, i kaliskiego, którym został Przecław z Gułtów. Parafrazując pewne znane przysłowie o kucharkach, tam jednak, gdzie starostów dwóch, tam niezłe zamieszki. Po tym, gdy wielkopolscy panowie zaczęli skakać sobie do gardeł, Kazimierz jeszcze raz odsunął ludzi ze wspomnianych tym razem stanowisk, ponownie tworząc w ich miejsce urząd starosty generalnego.
Co jednak istotne, miał nim zostać Ślązak, Wierzbięta z Paniewic, herbu Niesobia. Oj, tego panom wielkopolskim było już za wiele. Wskutek tego postanowili zorganizować zjazd, na którym stawiło się aż sześćdziesięciu sześciu przedstawicieli możnych rodów, którzy postanowili zawiązać konfederację. Formalnie przeciw nowemu staroście, faktycznie jednak przeciw królowi. Na czele Konfederacji Panów Wielkopolskich stanął ponownie Maciej Borkowic. Oficjalnie wszystko było w interesie szlachty, którą to trzeba było bronić, tak na pewno, przed nadużywaniem władzy przez owego nowego starostę. Nieoficjalnie jednak był to sprzeciw wobec polityki, reformom, a nawet gospodarce Kazimierza Wielkiego. Wojna domowa wisiała w powietrzu, tym bardziej, że Wielkopolanie otwarcie zaczęli prowadzić rozmowy z kompletnie nieprzychylną wówczas Polsce Marchią Brandeburską. Śpicie tam? No mam nadzieję, że nie, bo zaraz się dopiero zacznie. Szalę goryczy przelała jednak inna sytuacja. Maćko Borkowic razem z innymi panami zamordował w tysiąc trzysta pięćdziesiątym czwartym roku przywódcę zwolenników królewskich, dawnego kasztelana gnieźnieńskiego, a obecnego wówczas wojewodę kaliskiego Beniamina z rodu Zarębów. Czy on był Beniaminem z Uzarzewa, czy z Urazowa, sam do końca nie wiem, bo źródła też nie są zgodne. Wiem jednak, o czym no myślę, że dobrze, żebyście i wy wiedzieli, że nie tylko ten Beniamin był wielką szychą w okolicy, ale także, trzymajcie się, szwagrem Macieja. No cóż, polityka górą. Tego było już za wiele. Kazimierz Wielki tak się zdenerwował, że aż interweniował w Wielkopolsce. Konfederację stłumiono, a jej przywódców skazano na banicję. Borkowic schronił się wówczas na Śląsku. Król nie okazał się jednak aż tak srogi, jak można byłoby przypuszczać, gdyż już w pięćdziesiątym szóstym Maćko, oczywiście za przyzwoleniem władcy, powrócił z wygnania na polskie ziemię. Problem w tym, że nie powrócił na drogę prawa. Jedni mówili, że popierał zbójów na pograniczu wielkopolsko-śląskim, drudzy, że stał się zwykłym łotrem, który przewodził rozbójnikom i złodziejom, trzeci natomiast, że po powrocie usiłował od nowa zawiązać konfederację, ponownie sprzeciwiającą się polityce królewskiej.
Która z tych opcji była prawdziwa, nie wiem. Słyszałem natomiast, że król upominał Macieja. Karcił łagodnie, głównie przez wzgląd na jego ojca, który bardzo zasłużył się dla kraju. W końcu, podobno pod przymusem samego władcy, szesnastego lutego tysiąc trzysta pięćdziesiątego ósmego roku Maciej Borkowic złożył w Sieradzu przysięgę na wierność i posłuszeństwo królowi. Źródła mówią, że to właśnie w tym dokumencie po raz pierwszy użyto określenia Rzeczpospolita odnośnie korony Królestwa Polskiego. Buntownik jednak, wbrew złożonej przysiędze, czuł się bezkarny. Działał po swojemu, czyli przeciwko królowi. Tym razem król już nie był łagodny. W bliżej nieznanych okolicznościach Maćko został pojmany w Kaliszu, a następnie postawiony przed sąd. Za złamanie przysięgi, a być może nawet za zdradę stanu, skazany został na śmierć głodową. Macieja osadzono właśnie w olsztyńskim zamku. Scenę wprowadzenia Maćka Borkowica do lochu olsztyńskiego utrwalił na płótnie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku Jan Matejko. Borkowica wtrącono dokładniej do lochu pod wieżą, gdzie następnie konał w męczarniach. Czekała na niego w tym miejscu niewyobrażalna śmierć głodowa. Według podań skazanemu codziennie spuszczano do lochu wiązkę siana i czarkę lub kubek wody. W innych jej wersjach miał dostawać jej aż dzban dziennie. No, różnica spora. Oddany na pastwę nieludzkiej śmierci miał się tłuc w ciemnościach lochu, który zapewne wydawał mu się bez końca. Relacje podają, że przez czterdzieści dni z wieży zamkowej dochodziły jęki i złorzeczenia dumnego magnata, który, konając w bólach, nie mógł zrozumieć dalekosiężnych celów polityki króla Kazimierza Wielkiego. Kronikarze zapisali, że o tej bydlęcej strawie czterdzieści dni żył, nim skonał śmiercią głodową dziewiątego lutego tysiąc trzysta sześćdziesiątego roku. Jego krzyki miały być tak przejmujące, że wielu okolicznych mieszkańców postanowiło przeprowadzić się, oczywiście na jakiś czas, w inne miejsce. Rzecz jasna, dopóki Maciek nie wyzionie ducha. Gdy jednak wrócili, wielu bardzo się zdziwiło, bo jęki nie ustały.
Mimo tego, że Borkowic odszedł, odbijały się one echem po okolicznych zagrodach. Uwaga, teraz informacja plus osiemnaście. Według legendy w pewnym momencie zaczął żywić się własnym ciałem, przez co właśnie tak długo wytrzymał. Podobnież to ta sytuacja doprowadziła do tego, że od tej pory zjawa Maćka Borkowica zaczęła się błąkać nocą po zamkowych murach. Jak głosi tradycja, w pogodne, księżycowe noce po koronie murów przesuwa się tajemnicza zjawa wysokiego, barczystego, no dzisiaj byśmy powiedzieli napakowanego mężczyzny z sumiastym wąsem, który to nagle znika w okolicach wieży, po czym z jej wnętrza zaczynają się wydobywać metaliczne brzęki łańcuchów, a nieraz także przeraźliwe, głośne zawodzenia. Niesamowite jęki i złorzeczenia magnata zapewne niejednemu spóźnionemu przechodniowi zmroziły krew w żyłach. Nic dziwnego zatem, że mało kto odważy się dziś, tak jak i przed wiekami, wybrać się nocą na zamkowe wzgórze. Co ciekawe, relacje o tej zjawie odnotowały zarówno stare kroniki, jak i znany, wręcz sławny dziewiętnastowieczny badacz tajemnic polskich zamków, Adam Amilkar Kosiński. To tyle, jeżeli chodzi o, no właśnie, nie zamek w Olsztynie, a historię Maćka. Dziś faktycznie historia była słowem kluczem dla mojej opowieści, natomiast wydaje mi się, że życiorys Borkowica był na tyle ciekawy, no a przy tym krwawy, że dobrze, żebyście go poznali, nawet jako taką, powiedzmy, ciekawostkę historyczną. Nie jest to jednak, jak się domyślacie, ostatnia historia z zamku w Olsztynie koło Częstochowy. Mam ich jeszcze kilka w zanadrzu, o czym mam nadzieję dowiecie się prędzej niż później. Póki co czas przygasić ognisko i wyruszyć w dalszą podróż. Do usłyszenia.